Eee, witam was ponownie, jesteśmy na tej działce, gdzie porciakiem nawyciągałem korzeni. No i to po prostu czuć, czuć. Tu se jedź, Kubusiu. Tu sobie jedź, Kubusiu. Ale czuć. No i ta pszenica tak w odczuciu, no podobna do tamtej, tak jakby troszkę, bo to wiecie, każdy dzień ma wpływ. Tu było mocno przerusztowane, bo było porciakiem przerusztowanie niepotrzebnie. Poszedł, bo mi talerzówka stawała, mówię porto, porto. No i było porciakiem. Najpierw był głębosz, potem było, wiecie co, mulcher, głębosz, porciak, agrotom i siew. I tak nie wyszło równo przez tą właśnie włókę, to jest hop, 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 hop. No ale to mówię, no to to przez włókę i jeszcze korzenie, które gdzieś tam, no ale to głównie jest przez włókę spowodowane, bo korzeń to by człowiek docisnął. No i tutaj przed chwilą, no nie było jak nagrać, ale już jechałem na czwórce bardzo szybko, bo to mamy piątą klasę, sto dwadzieścia litrów, już niżej. Chyba się już nie dało zejść, żeby ogarnąć na dyszach brązowych jako takie jeszcze nawożenie i, i trafić cokolwiek. No ale te dziesięć na godzinę to jeszcze jest człowiek w stanie wytrzymać, przynajmniej na tych oponach szerokich, szerokich no. No przyjmijmy, że na tych standardowych co wychodził, prawie że no. Przyjmijmy takie coś. Na kolarzówkach to dopiero będzie walić. No ale tu jeszcze jest z przodu obciążnik i on jeszcze tutaj też dodatkowo jakby wspomaga. Już nie, nie chcę się tego odpinać, zapinać. Nie wiadomo, co ja będę robił, gdzieś tam tą ziemię woziłem, to znowu się przydał, bo było po opadzie. No i tu będziemy wyjeżdżać daleko. Tu zaryzykujemy jeszcze sto pięćdziesiąt litrów. O, znowu mi kabel wypadł. Dobra, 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 dobra. Wyszedł za, poza obręb. No ścieżki, bo mi się bardzo podoba, jak ona prowadzi. Tu <laughs> jakiegoś bawola człowiek dał, a, a było jarka, miał sąsiad jarkę. Tutaj też z nawożeniem gdzieś jakby za, za inaczej, za późno, ale to są takie niuanse, które tutaj można by powiedzieć mają bardzo mały wpływ, jeśli chodzi o plon. No, pszenica sucha, nie wiem, dzisiaj rano o szóstej trawa też była podmrożona, czyli było w okolicy zera, bo już o siódmej to zaczęło to odpuszczać.
No, także tak to wygląda. Nie jest źle, Paweł mówi, kurde człowieku, jak to wyjdzie z takiego kokluszu, jaki ty zrobiłeś i ta pszenica będzie, to mi to są czapki z głów, człowieku. To jest, mówię, aż nierealne, żeby w takim syfie, mówi, yy, no zasiać broną aktywną jeszcze i, i tym wszystkim, i mówi, że to jest naprawdę takie bardzo, mówię, ekstremalne, co tutaj się wyprawia u ciebie. Ja mówię, no bardzo, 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 Paweł, ekstremalne. E, to wszystko wyglądało. No dzisiaj, no to mamy no już kwiecień, tak? Ale mówię, no porównując do wielolecia, ten ciepły marzec jakby posprzyjał tej wegetacji tej pszenicy późno sianych i oczywiście wcześniej sianych też posprzyjał, ale jakby troszkę nam podciągnął wyżej te pszenice, które było późno siane właśnie w listopadzie czy kiedy. No i dobra, żeby tutaj nie robić zbędnych tych, też doświadczenie. Na górce obcinam, to na dole dodaję, no bo to żeby potencjał jest na osiem dziewięć ton, tak, no to tutaj możemy tam te piętnaście litrów jakby zwiększyć. Ciśnienie wtedy jest półtora bara, o, znowu się przyciemnił. Ja nie wiem, o co to kurde chodzi z tym jego przyciemnianiem. Ciśnienie jest półtora bara, wtedy jeszcze jest bardzo, bardzo optymalnie, tylko tutaj trzepię tą belką ze względu na te wstrząsy. I już tak nie płynie jak powinna, chociaż jeszcze idzie się ustabilizować z nią. Idzie się ustabilizować, także jeszcze nie jest źle, ale mówię, no już więcej, więcej na godzinę nie pogonimy, jak pogoniliśmy. Lepiej nie dolać niż przelać i tak przelewam standardowo. Tu jeszcze widziałem, że te korzenie mi się łapały w łukę i jeszcze dodatkowo mnie tutaj gdzieś no, na uwrociu, gdzie można powiedzieć ta kukurydza była największa, to jeszcze gdzieś dodatkowo jesteśmy tutaj, tak, no troszkę mógłbym się przestawić. Tak patrzę mniej więcej na tą szerokość twoich opon i mówię, bo zawsze jak siejesz, no to są jeszcze te luzy i też nie wiem, czy idealnie jest ustawione po prostu na, na takim środku centralnie te ścieżki, bo to też może wynikać i z delikatnych grawitacji, no bo kierownica cię wyciąga, ale maszyna i tak, i tak sieje swoje.
Ale porównując do tej nawigacji jest tam zero jeden, zero dwa. Skręć, dobra, obcinamy dawkę na sto pięćdziesiąt z powrotem. Bo tu już zaczynamy wpadać na górkę, która zawsze była trudna w uprawie, z takimi bryłami, ze wszystkim tak się ułożyło, to normalnie aż tu puu, ciągnik stawał. To jest tak, jak gdzie jest Kepler, ta sama górka, taka jakby trochę gliniasta, trochę taka ilasta, ciul wie co to jest. Przy systemie bezorkowym jest dużo łatwiej to ogarnąć, jeśli chodzi o, o uprawę, bo nawet jak się wyciąga tych takich klusek, to się wyciąga zawsze tyle co pługiem. Także tu jest pole, gdzie jest już czwarty rok chyba. Chyba tak, bo tu był rzepak Striker. Było robione. Eee, coś mi tutaj nie pasuje. Rzepak Striker tutaj był x czasu temu, no kurde z tym przyciemnianiem, no zaraz go normalnie w dupę kopnę. No ale to można by powiedzieć, że od tamtej pory to był to jeszcze moim zielonym gruberem robione. Także o, tak to wygląda tutaj system bezorkowy. O, najdłużej jest po prostu prowadzone bezorkowo, jeśli chodzi tutaj o te pole, to jest tam, gdzie rośnie kwazar. Tam jest piąty sezon i jeszcze gdzieś tam któreś pole było. Dobra, dobra, daj mi spokój, bo potem zapomnę cię wyłączyć. No widać, że gdzieś tu delikatnie są niedolane te, bo tu też był ustawiony tak prawdopodobnie opryskiwacz. Opryskiwacz był tak ustawiony, że on, że on sobie miał tutaj chyba pięćdziesiąt pięć procent z tego co pamiętam. No i delikatnie teraz dałem sześćdziesiąt procent, żeby ewentualnie dolał te miejsca brakujące. No jak nie doleję, to też nic się nie stanie, bo zawsze na tych składach azotu tak zwanych zawsze te zboże leży. Tak to wygląda przynajmniej w, mojej, w moim odczuciu i z mojego doświadczenia, że te zboże później leży. No tu jeszcze sobie pociśniemy sto pięćdziesiąt. Zaraz sobie przejdziemy na sto sześćdziesiąt pięć za góreczką. No, także no mi się wydaje, że nie jest źle. Obsada te pięćset sześćset kłosów jest tutaj, będzie uzyskana, bo to jeszcze weryfikuje potem pogoda, bo możecie mieć pszenicę, tak jak wam mówiłem, dywany perskie, możecie mieć Zarąbiste wam się wydaje, ole mam pszenicę, jaka gęsta, ja pierdyle. Ale trzeba wiedzieć, trzeba pooglądać, że taka pszenica gęsta później robi z sześciu piór pięć, później robi cztery, na końcu robi trzy, bo trzysta sztuk na metrze kwadratowym daje nam dziewięćset kłosów. To jest chyba na rekord Polski, przynajmniej tak mi się wydaje. Także żre nawóz, żre wodę, a później i tak z tego nic nie macie i krótkie kłosy, bo jednak wszystko ta gęsta pszenica wyjadła, a wam zostaje pusta słoma, dach kombajnu. Dlatego ja nie jestem tutaj bardzo długo, można by powiedzieć, trafiałem z tą dawką. Już kombinowałem nawet sto piętnaście litrów R S M-u na Sorego, bo wiedziałem, że on ma ten gen żyta i się bardzo mocno krzewia na wiosnę. I R S M siarką szedł, i taki, i sraki. I mogę wam tylko powiedzieć, że yy, właśnie wcześniej podany awóz, nawóz, a w mniejszej dawce robi nam jakby bardziej optymalną, optymalną obsadę, aniżeli duży na, duża dawka nawozu podana w późnej fazie. Eee, no i tak tutaj wygląda, no mamy, mówię, no, fazę trzech rozkrzewień. Góra gdzieś tam czwarte się pojawia, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent na tej glebie ten czwarty pęd, czyli nasz kłos, zostanie odrzucony, co i tak uznałbym, że trzy, jeśli by zostały, to mamy naprawdę, nawet jak będzie sześćset kłosów, to mamy to na wynik na dziesięć ton. Bo wtedy te kłosy są jak ręce, a nie takie jak, o, razem z palcami macie prawie potem kłosa trzynaście pięter czy ileś, a nie macie takiego kłosa yy, króciutkiego, gdzie tam jest tych pięterek sześć siedem. Mówię na przykładzie swoich ziemi, może ktoś ma czarnoziemię pierwsze, drugie klasy i jest w stanie wykarmić dziewięćset kłosów, jestem w to uwierzyć, bo Kuba też mówi, że tutaj ma lepsze odcinki i pszenica mu sypała nawet po jedenaście ton. Nie w ubiegłym roku, bo to był bardzo trudny sezon, ale dwa sezony do tyłu mówi, że jedenaście ton nasypała, chyba ten L G Ceramic, coś takiego, i mówił odmianę L G Ceramic, tak, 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 dokładnie. I mówi, że no naprawdę nie spodziewał się tak takiego plonu. To tylko pogratulować, że są takie ziemie w Polsce, są z potencjałem, są rolnicy z taką wiedzą, że po prostu są w stanie uzyskać bardzo duże wydajności, jeśli chodzi o No, skręć trochę. Wydajności chodzi o zboża, także tutaj tylko można pochwalić. Tutaj Paweł też gospodarzy, tutaj na dobrych ziemiach, tak jak tutaj rzepak, można powiedzieć plantacja pokazowa. Część była przesiewana, prawdopodobnie to jest ten odcinek, tutaj kiedyś było drzewo, pamiętam, że to mówi, że pięć hektarów. Ja widzę troszkę różnicę w wysokości, wy tego nie będziecie widzieli, ale naprawdę, no to był wczesny siew, on gdzieś tam, już wam mówiłem, nie będę czarował kiedy on, ale przesiewał jeszcze w sierpniu, bodajże około dwudziestego piątego z tego co kojarzę. Także, no, też piękny rzepak wyszedł, także ja mam nadzieję, że już troszkę się ustabilizuje, jeśli chodzi o moją pracę w najbliższym czasie. Będę miał więcej czasu, żeby to wszystko ogarnąć ładnie. Ładnie, mówię, nie mówię, że idealnie, ale ładnie, yy, tak jak kiedyś po prostu i, i tyle. No, a mogłem zawracać drogę, no ale zawrócimy tutaj pszenicę. Dobra, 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 nie pisz mi. Pszenicę wtedy na wąskich, pamiętam, że tak samo jakoś zawracałem, choć mógłbym też na drogę i chyba byłaby mniejsza strata, aniżeli yy, w ten sposób, jak teraz sobie nawróciłem, ale jeszcze w tej fazie to nie przeszkadza. W tej fazie to nie przeszkadza. Także no, na taki kokluszowy siew, który tutaj wystąpił, no to nawet widać tutaj, gdzie, gdzie te korzenie ciągały, na odchwaszczanie w tak zwane, w tak zwane ciemno też jest po prostu okej, okej, no tutaj jakiegoś bardzo dużego zachwaszczenia nie ma na razie, ale nie martwcie się, to, to jest, to jest zawsze nie ma, nie ma, nie ma, a później nagle się yy, ni z owąd, z owąd i się pojawia. Ja na razie sobie tak właśnie zrywam, resetuję, bo tak patrzę, żeby idealnie się umieścić w, w ścieżkę, póki te koła są szersze. Także mówię, no to jest kinematyka i tu troszkę może się jakby nie zgadzać względem opryskiwacza, dlatego w siewniku mam ustawione trzy metry, a jeżeli nie, nie mniej, nie mniej. No i tu sobie wjeżdżamy w ostatni taki pipidówek, niestety.
Nie ogarnęło się. Widzę, że tutaj nawet nie trafiłem wtedy w ścieżkę. No to coś tam będzie niedolane. Jak to się mówi, pierdzielić to. Pierdzielić to. No zwijam się i... No i co tam, no tam potem będą małe kawałki, no pszenicy są w bardzo podobnej fazie, może tam gdzie ten słup był kiedyś rozkraczny, ona jest trochę większa, ale to tam jest zamieszanie, bo tam są teraz wodociąg, to tamto, także tam nie ma o czym gadać, może na tym kawałku, co był ostatni siany, jeszcze ze dwa słowa i tyle. Pozdrawiam.